E, Cześć, e, to ja. No i sorry, że e, filmy są tak strasznie rzadko teraz, ale to dlatego, że mm, niedawno byłem na wakacjach i tak dalej, i tak dalej. Mm. No i no sorry po prostu, nie? Ale postaram się. Y, no myślę, że tak pojutrze może będzie film, ale nie na pewno. Ja mówię, że tylko że mówię, że może. Y, No i jeśli y, chcecie, żebym y, nagrywał jakieś animacje łatwe z, z flipaclip, y, to y, musimy dobi- dobić tu pięć łapek w górę. No i, no i cześć, to, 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 to tyle, to tyle chciałem wam powiedzieć. Pa. Widzimy się, kiedy się widzimy, pa.